Jakie kołki rozporowe wybrać? W zależności od materiału, z jakiego wykonana jest ściana, powinniśmy dobrać odpowiednie kołki. Rozróżniamy trzy podstawowe rodzaje materiałów. Styropian, materiały puste, np. płyta gipsowo-kartonowa i pełne, np. cegła lub beton. Do ścian z materiałów pełnych przeznaczone są dwa rodzaje kołków rozporowych. Pamiętajmy o ochronie oczu. Pierwszy z nich to kołek szybkiego montażu. Aby go zamontować, wiertłem o takiej samej średnicy jak otulina kołka wiercimy otwór. Następnie do otworu wkładamy otulinę kołka i młotkiem wbijamy wkręt. Drugi typ kołka to standardowy kołek rozporowy. Jego montaż polega na wywierceniu otworu, włożeniu w otwór otuliny kołka i dokręceniu. Standardowe kołki rozporowe są bardziej wytrzymałe od kołków szybkiego montażu. Do ścian z materiałów pustych możemy użyć kołków rozporowych typu parasolka, kołków rozporowych typu ślimak albo uniwersalnych kołków rozporowych. Aby zamontować kołek rozporowy typu parasolka, musimy wywiercić otwór. Do wierconego otworu wkładamy otulinę kołka i dokręcamy. Ważne jest, aby koniec wkręta wszedł w otwór na końcu otuliny. Podczas wkręcania otulina tworzy blokadę. Montaż kołka rozporowego typu ślimak polega na zrobieniu w płycie małego otworu, wkręceniu kołka i dokręceniu wkręta. Uniwersalny kołek rozporowy montujemy w ten sam sposób jak kołek rozporowy typu parasolka. Pamiętajmy, aby końcówka wkręta weszła w otwór na końcu otuliny. Do montażu w styropianie przeznaczony jest specjalny plastikowy kołek do styropianu typu ślimak. Montaż polega na wkręceniu kołka w styropian i dokręceniu śruby. Nie jest wymagane wiercenie otworu. Subskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco ze wszystkimi tajnikami majsterkowania.